Mayday, mayday, mayday. Jeśli nie słyszycie, namierzyliście stację R P G, gdzie z ostatniego działającego mikrofonu nadaje maestro. Dookoła zimno, pusto i ciemno, więc chyba jesteśmy w kosmosie. Być może niedługo usłyszycie mój krzyk, bo od godziny coś drapie we włas, bardzo chcąc się tu dostać. Żeby zająć czymś myśli, będę mówił, licząc, że ktoś mnie słucha. Oto trzecia i ostatnia część pogadanek o działaniach wojennych w kosmosie. Materiał przydatny szczególnie pod kątem takich gier fabularnych jak Mothership, obcy R P G, Dead in Space, Cold and Dark, Expanse R P G czy Eclipse Phase. Dziś skupimy się na abordażowaniu, walkach na pokładzie kosmolotu, a więc na bezpośrednich starciach między uzbrojonymi ludźmi w warunkach kosmicznych, w tym w niskiej grawitacji. Zacznę od uwagi natury ogólnej. Otóż latając na statku cywilnym, zwykle zawodnym i niezbyt nowoczesnym, jak ma to miejsce w ponurych settingach futurystycznych i retrofuturystycznych, będąc przy tym na kontrakcie oszczędzającej na wszystkim korporacji, arsenał, do jakiego będziemy mieli dostęp, będzie skromny, przestarzały i zawodny. W takiej właśnie kolejności. Skromny, przestarzały i zawodny. Z jednej strony dzięki temu bohaterowie będą się mogli wykazać własną inicjatywą i pomysłowością, z drugiej gracze nie będą musieli za bardzo główkować i wybierać z całej palety skomplikowanych, dziwnie brzmiących i dziwnie działających broni. Zatem możemy przyjąć, że poza bezłuskową bronią pulsową, przyspieszaną elektromagnetycznie, taserami czy miotaczami sprayowymi i żelowymi, na pokładach może się równie dobrze znaleźć antyk czy, czy nawet antyki, pistolety, karabiny znane z dwudziestego czy dwudziestego pierwszego wieku. Zastanówmy się teraz, jak i czym, mając ograniczone zasoby, można odeprzeć atak zmierzający do abordażu i z drugiej strony, jak sprawnie takowy abordaż przeprowadzić. Abordaż definiuję jako wejście atakujących na kadłub lub głębiej na pokład atakowanej jednostki za pomocą siły lub pod groźbą siły. Standardem na statkach cywilnych jest posiadanie laserowego systemu antymeteorowego, antymetu. Są to omawiane w poprzednich odcinkach atestowane lasery osłonowe, efektywne w odległościach zwykle od kilku tysięcy kilometrów do kilkudziesięciu kilometrów od statku, oparte na fotonach lub pozytronach. Antymet ma za zadanie anihilować lub rozbić kosmiczne śmieci, które kolizyjnie zagrożą kosmolotowi. Jest coś innego, coś takiego jak lasery rentgenowskie, pracujące na swobodnych elektronach emitujących skupione promieniowanie X, czyli rentgenowskie promieniowanie. Takie lasery rentgenowskie są zdolne wypalać życie wewnątrz zamkniętych kadłubów, ale taka broń jest dostępna nielicznym. To jest broń wojskowa, na statkach cywilnych zakazana. W dyspozycji właśnie albo, albo sił wojskowych, albo jakichś profesjonalnych, zawodowych zabójców korporacyjnych.
No ale wróćmy do antymetu. Świetlne lasery osłonowe są obowiązkowe i jako tako radzą sobie całkiem dobrze z rakietami czy prostymi pociskami kinetycznymi, o ile nie będzie ich za dużo i nie będą nadlatywać ze zbyt dużej ilości kierunków. Radzą sobie lasery, bo są szybkie jak światło, a żadne materialne pociski tej prędkości, prędkości światła nie osiągną, chyba że są torpedami podprzestrzennymi, które mogą zanurkować, zniknąć w hiperprzestrzeni i wynurzyć się z niej tuż przed uderzeniem w cel. Lasery są szybkie, ale po zbliżeniu się obiektu bardzo blisko do kadłuba nie będą w stanie się odpowiednio skupić, żeby zniszczyć intruza. Podobnie zresztą mają pociski rakietowe. Większość z nich ma ogranicznik, który oczywiście można obejść albo wyłączyć. Ogranicznik zapobiegający eksplozji zbyt blisko macierzystego statku. Co innego działka szynowe, akceleracyjne, zwane kontaktówkami, te, tymi wyrzucające kinetyczne drzazgi, pociski bezłuskowe w dużej ilości. One nie mają ograniczeń dystansu. Ewentualnie ogranicza je pole ostrzału, ale w kosmosie łatwo jest zmienić orientację przestrzenną statku, nie tracąc przy tej, przy tym inercyjnej szybkości. Więc kontaktówki, o ile działają, są przy abordażu najbardziej niebezpieczne dla agresora. Kiedy już podleci bardzo blisko, czuje się pewny siebie, może oberwać z taką salwą z akceleratorów. No i to jest, to może być niszczące. Ale jak mówiłem wcześniej, jest to broń z różnych względów zakazana na statkach cywilnych, a jednostki wojskowe rzadko się abordażuje. No i wspomniałem, że jeśli działają te kontaktówki, bo jak mówiliśmy również we wcześniejszych odcinkach, agresor zwykle zaczyna swój atak od próby paraliżu ofiary specjalistycznym harpunem, harpunem E M P czy innym pociskiem wyzwalającym silny impuls elektromagnetyczny. To wyłącza atakowany statek i jest też manifestacją siły. Poprzez użycie E M P albo po prostu zniszczenie pociskami silnika głównego bądź maszynowni z reaktorem, pirat zmierza do wyeliminowania co najmniej dwóch systemów. Systemu uzbrojenia i systemu napędu. To one mogą bardzo utrudnić albo nawet uniemożliwić operację abordażu, jeśli działają, jeśli są funkcjonalne, jeśli załoga zdecyduje się ich użyć. Oczywiście, o ile wejście na atakowany statek rzeczywiście będzie potrzebne piratowi, bo stanem idealnym jest taki, kiedy atakowana załoga sama wydaje czy dostarcza interesujący pirata łup. W slangu ten łup nosi nazwę pryzu. No ale mm, sytuacja y, idealna, zakładamy, że nie zachodzi i trzeba z jakichś względów na pokład wejść. Abordaż prowadzony przez ludzi w skafach to wizja romantyczna, pasująca do retrofuturyzmu. No i taką będziemy omawiać. Ale tak między, między nami, jeśli piraci ceniliby swoje życie, to przodem wysłaliby pewnie maszyny, drony albo androidy, yy, a nie ryzykowali własne życie.
Ok, załóżmy więc, że ofiara ataku jest bezsilna, w tym sensie, że, że napadnięty statek wydaje się mieć uszkodzony napęd i uzbrojenie, najlepiej całe zasilanie. Ugodzono ją harpunem E M P albo pocisk rakietowy zniszczył sekcję siłowni, ewentualnie pirat trafił w radiatory, bardzo widoczne w podczerwieni. I obecnie największym zmartwieniem załogi jest nie ugotować się z narastającego gorąca. Agresor wystosował ultimatum, pogroził i teraz podchodzi powoli do dryfującej ofiary, synchronizując kurs i prędkość, co do abordażu jest niezbędne, podobnie jak dokowanie statku do innej jednostki. Jeśli ofiara wciąż ma możliwość manewrowania czy przyspieszania, to abordaż będzie bardzo kłopotliwy, choć nie niemożliwy. Wojskowo, wojsko wykorzystuje wówczas specjalne skafandry wspomagane, będące takimi swoistymi myśliwcami, rajderami abordażowymi, zdolnymi na krótkie dystanse bardzo szybko przyspieszać, manewrować i wczepić się. Dogo- są, te, te pojazdy są w stanie dogonić i zakotwiczyć do kadłuba atakowanego statku. No i wówczas ten abordaż się rozpoczyna. Ale rozważmy prostszą sytuację. Ofiara ataku nie ma zasilania, my jesteśmy piratem, zbliżamy się, mamy włączone reflektory, bo w kosmosie jest ciemno, a nie każdy statek ma ładne, odbijające światło białe poszycie, jak kosmoloty z początku epoki ekspansji. Może pamiętacie ten dwudziesty, dwudziesty pierwszy wiek, gdzie wszystkie e, rakiety e, były białe. Oczywiście można patrzeć na statek w innym spektrum niż widzialne, na przykład w podczerwieni, na której te wspomniane radiatory kosmolotu wypromieniowujące ciepło będzie bardzo wyraźnie widać, albo patrzeć radarowo czy lidarowo. Najlepiej na wszystkie te sposoby naraz. Ok, pirat podchodzi do sparaliżowanej ofiary, idzie już wyłączonym ciągiem głównym, manewruje, żeby się zsynchronizować. Kilkoma spazmami wyrzuca z siebie zasłonę dymną, rozpylany sprayowo gaz zakłócający lasery na wszelki wypadek. Potem wypluwa kilka osób w ciężkich skafach wspomaganych. To jest ekipa abordażowa. Ona łagodnie podchodzi do statku ofiary, lekko przyspiesza, potem wyhamowuje i kontakt. Magnetyczne podeszwy lub inne kotwy przywierają do poszycia. Ekipa abordażowa staje pewnie na kadłubie. Jeśli w tym momencie abordażowany statek odpali silniki, manewrówki czy ciąg główny, to na przymocowanego do statku pirata, już w nim zakotwiczonego, tak samo jak na załogę wewnątrz, zadziała przyspieszenie, a więc przeciążenie. Mniej czy bardziej dynamiczne, mniejsze lub większe. Pamiętajcie o tym. Znaczy, różnica jest taka, że załoga wewnątrz statku prawdopodobnie jest gotowa, przygotowana, to ona odpala ten ciąg, jest może w kojcach, w fotelach antyprzeciążeniowych, a dla, dla stojących, nawet wszczepionych jakoś podeszwami w kadłub piratów, może być to duże zaskoczenie. Jeśli to przeciążenie jest nagłe, to tak, to, to jak kotwy magnetyczne mogą, mogą puścić yy, i, i może ich zdmuchnąć z kadłuba.
Z drugiej strony, jeśli statek ma wyłączone silniki, to choć wciąż dryfuje, na nikogo przebywającego wewnątrz czy na zewnątrz kadłuba nie działa żadne przyspieszenie. Nie działa. Relatywnie kosmonauta i statek są względem siebie w spoczynku, jakby tak nieruchomi. Co oznacza, że jeśli na chwilę kosmonauta wypuści z dłoni, nie wyrzuci, tylko wypuści z dłoni pistolet lub narzędzie, to ono nie odleci od niego, ani on nie odleci od przedmiotu, który się będzie swobodnie unosić obok, w nieważkości. Pistolet czy narzędzie będzie miało taką prędkość jak sam kosmonauta i cały statek, na który, do którego ten kosmonauta jest przyczepiony. A więc ta sytuacja będzie jakby w, lokalnie w pełni statyczna. Co innego, tak, kiedy ten statek przyspiesza. Kiedy statek ma włączony ciąg, jakiś silnik, który nadaje mu przyspieszenie. Wówczas to przyspieszenie w formie przeciążenia odczuwa kosmonauta. Jeśli jest odpowiednio przymocowany do kadłuba, to od niego nie odleci, nie odpadnie. Pęd powietrza na niego nie działa, bo powietrza tam nie ma. Działa wyłącznie przeciążenie, jak mówiliśmy. Jeśli w tej sytuacji kosmonauta przyczepiony do statku wypuści z dłoni pistolet, otworzy dłoń, uwolni ten, ten przedmiot, to rzeczywiście wtedy wyda mu się, że ten przedmiot odlatuje od niego z większą czy mniejszą prędkością. Przedmiot będzie się oddalał w kierunku przeciwnym do przyspieszającego statku. No i oczywiście trzecia rzecz, jaką warto rozważyć i o czym warto pamiętać, pistoletem też można, bez względu na to, czy przyspieszamy, czy jesteśmy statycznie na dryfującym statku, pistoletem można też rzucić, nadając mu dodatkową, niezależną od środka, od ośrodka wyjściowego prędkość. Wyrzucenie, wyrzut pistoletu działa też na wyrzucającego, zgodnie z trzecim prawem Newtona, ale przy małej masie, jaką jest niewielki pistolet yy, i, i, i my, i siła rzutu, to wszystko można zaniedbać i pominąć. W końcu to hard science fiction, ale, ale też w jakimś, yy, też ma być to zabawą. Dobra, to była, yy, to było tak na marginesie, mam nadzieję, że zrozumiale to wytłumaczyłem. Za wszelkie nieścisłości językowe z góry przepraszam profesjonalnych fizyków. Wracamy do, do abordażu. Synchronizowaliśmy się, ekipa abordażowa siadła na kadłubie, może nawet między statkami ustanowiono łącze, jakiś półsztywny rękaw, czy chociażby linki asekurujące. Może zapukamy i zastraszona ofiara nam otworzy. Załóżmy jednak, że nie. Jesteśmy na kadłubie i musimy się włamać do środka, wejść na pokład. Wycinanie otworów w poszyciu wymaga ciężkiego sprzętu i chwili czasu. No i musimy ten sprzęt mieć ze sobą. Yy, daje to element zaskoczenia, bo sparaliżowana ofiara późno zorientuje się, w którym miejscu wchodzimy. Najczęściej jednak wtargnięcie na pokład wykonujemy klasycznie, przez śluzę. Jeśli włas nie zostanie odblokowany dobrowolnie, no to zamek trzeba zhakować lub znowu użyć ciężkiego palnika do przedarcia się do środka.
W zależności od obrażeń statku, tego czy na przykład ma on zniszczone zasilanie, czy tylko je częściowo lub całkowicie wyłączono, w zależności od tego wewnątrz, na pokładzie, wewnątrz statku, jak już do niego wejdziemy, może być ciemno, może nie być sztucznego ciążenia, może nie być powietrza, albo wszystko naraz. Niektóre instalacje mogą iskrzyć, gdzieś może uchodzić tlen, grożąc pożarem, wyciekać chłodziwo. Nawet jeśli mamy pełen komfort, światło, powietrze, ciążenie na powitanie, to agresor rzadko kiedy zdecyduje się na zdjęcie hełmu, jeśli jest rozsądny. W powietrzu może zostać przecież rozpylony trudno wykrywalny gaz, albo nagle zaatakowana załoga awaryjnie rozhermetyzuje daną sekcję statku lub wywoła pożar. A więc ekipa abordażująca, jeśli jest rozsądna, jest w uszczelnionych skafandrach, wchodzi na pokład i zachowuje czujność do końca. Włącza wykrywacze ruchu, jeśli takowe posiada, podłącza się do, bezpośrednio do systemów statku, włamuje się do komputera pokładowego, aby upewnić się w swojej przewadze, sprawdzić sytuację i uzyskać dostęp do danych statku, na przykład poznać rozkład pomieszczeń i monitorować działania załogi. Nawet jeśli piraci wymusili to od ofiary wcześniej, rozsądnie będzie na miejscu zweryfikować te dane. Po rozpoznaniu intruzi ruszają na mostek lub do ładowni, ewentualnie rozdzielają się. Wszystko w zależności od celów abordażu. No bo po coś na ten pokład weszliśmy. Zaczynamy ten cel realizować. Moment wejścia na pokład jest zawsze niebezpieczny. Napadnięta załoga może już czekać z wycelowaną bronią, zastawić jakąś pułapkę, może wpaść na pomysł pojmania agresorów i dzięki posiadaniu zakładników podjęcia negocjacji z wrogim statkiem. Nawet w sytuacji zarządzonej przez kapitana kapitulacji nie wszyscy załoganci muszą się temu podporządkować. Załoganci czy jacyś pasażerowie. Ktoś może, yy, ktoś może się bronić, zwłaszcza wiedząc, że piratom zależy właśnie na nim albo na, na przedmiocie, który przewozi. Wtedy wcale nie musi się na kapitulację ogłoszoną odgórnie yy, zgodzić. Może więc tak czy inaczej może dojść do walki. Użyta broń będzie zależała od dostępnego arsenału obu stron, ale również od ich determinacji, od ewentualnych obaw przed, przed zniszczeniem infrastruktury statku. Pamiętajcie o tym. Na stacjach kosmicznych, jak i na gwiazdolotach, broń mogąca uszkodzić poszycie i systemy podtrzymywania życia jest zwykle zakazana albo bardzo restrykcyjnie ograniczana. Yy, grozi zniszczeniem całego obiektu, śmiercią wszystkich, yy, no i marnotrawstwem potężnej yy, ilości kredytów, więc jest to zrozumiałe. Jednak jeśli walka idzie o wszystko, to obie strony nie będą się patyczkować i wytoczą przysłowiowe najcięższe działa. Oczywiście piraci mają mniej do stracenia, chociaż różnie to bywa.
No załóżmy, że, że nie niszczymy się nawzajem maksymalnie, no bo wtedy wejście na, na pokład miałoby mały sens. W przypadku konfliktu o w ograniczonym zakresie walczy się subtelniej, stosuje się broń niskoenergetyczną albo broń białą, czyli jakieś wibroostrza, mononoże, rękawice bojowe czy broń obuchową, nawet improwizowaną. Broń niskoenergetyczna to wszelkiego rodzaju paralizatory i lekkie miotacze, pałki elektryczne, tasery, strzałkowce, kuszery, czyli różne odmiany jakichś kusz, które wyrzucają przeróżnego rodzaju pociski, granaty. Ale mogą to też być obezwładniające bronie sprayowe, mogące miotać sieci lub jakieś neurotoksyny yy, wypluwać. Pistolety gazowe i żelolety, małokalibrowe pistolety z pociskami klejowymi. Lekkie, poręczne i niewielkie paralizatory czy strzałkowce, yy, łatwo je ukryć, ale one są mało skuteczne przeciw człowiekowi w skafandrze kosmicznym, nie mówiąc już o jakichś skafandrach yy, opancerzonych. Tutaj spisuje się lepiej broń biała, a najlepiej broń energetyczna i prochowa, która z kolei jest niebezpieczna dla infrastruktury statku. Broń energetyczna, czyli egany, to, wszelkie, to wszelka broń pulsowa przyspieszana elektromagnetycznie, czyli szynowo, no ale też miotacze soniczne albo broń radialna. To też są rodzaje broni energetycznej. Broń radialna, taka jak miotacze mikrofal, czyli masery. Masery emitują wiązki mikrofal, które wnikają płytko w skórę, nawet przenikając na przykład przez, przez skafandry, drażniąc receptory bólowe. A trafiona osoba ma wrażenie, jakby przyłożono jej do ciała rozgrzane żelazko. Paskudna rzecz. Szynowe egany w rodzaju karabinów pulsowych są dosyć ciężkie. Pamiętacie M czterdzieści jeden A? Ale wytrzymałe, o stosunkowo prostej konstrukcji. W momencie włączenia zasilania w poziomej części broni powstaje obwód szyna, pocisk szyna, obwód, w którym płynie prąd elektryczny. Obwód ten wytwarza silne poprzeczne pole magnetyczne i siła elektrodynamiczna wyrzuca pocisk lufą z dużym przyspieszeniem. Amunicja do broni pulsowej jest bezłuskowa, wykonana z materiału przewodzącego prąd lub takim materiałem pokryta, a egany wojskowe mm, mogą być biometrycznie przypisane do jednego oddziału wojskowego. Pamiętajcie o tym, yy, że wojskowi mają, wojskowi służby porządkowe, policja ma, ma broń zabezpieczoną, także intruz, nawet jeśli taką broń zdobędzie, żeby się nią posługiwać, będzie wcześniej musiał ją, ją zhakować. Broń wojskowa i, no i duża część takich cięższych karabinów, cięższych karabinów energetycznych ma stabilizatory odrzutu, które zmniejszają problem w nieważkości. Czyli ta, ta broń tak nie kopie. Zasilane są ogniwem energetycznym, zwanym energizerem, starczającym na kilka tysięcy strzałów zwykle. Magazynek w gwarze wojskowej zwany klipem mieści znacznie więcej pocisków niż w broni łuskowej, bo jest to zwykle sto, dwieście, czasami trzysta sztuk.
Co do broni właśnie, co do broni tradycyjnej, łuskowo-prochowej, czyli amunicji zespolonej, to oczywiście ona będzie działać w próżni, w otwartym kosmosie, zresztą również pod wodą. Uderzająca w nabój spłonka powoduje eksplozję wewnątrz hermetycznego naboju i wyrzucenie pocisku. Także tutaj nie ma żadnego problemu. Zresztą proch, zupełnie na marginesie, proch jest mieszaniną, w której znajduje się utleniacz i nie potrzeba do reakcji, żeby, żeby nastąpiła reakcja tlenu z powietrza. W wodzie oczywiście są znacznie większe opory dla pocisku, płyny są, wiecie, gęstsze niż standardowa atmosfera ziemska na poziomie morza. Z kolei w kosmosie z powodu braku powietrza takich oporów w ogóle nie ma. Może też braknąć znaczącego pola grawitacyjnego, zatem zasięg broni, czy to łuskowej, czy to bezłuskowej, rośnie niepomiernie. Wszelako problemem, jeszcze raz przypominam, może być odrzut. Bo pamiętajmy bowiem, że choć w nieważkości czy mniejszej grawitacji waga maleje albo zanika, to masa się nie zmienia. A to masę wpisujemy w, we wzory fizyczne. Trzecia zasada dynamiki Newtona pokazuje, że strzał, nie wiem, z Magnum czterdzieści cztery wykonany jedną ręką w nieważkości nie tylko odrzuci nas do tyłu i nada nam prędkość, może zaczniemy wirować jak bączek na przykład, ale może przy tym spowodować zwichnięcie nadgarstka albo barku. Albo na przykład broń nas tak kopnie, że znokautuje. Że nas yy, znokautuje, ogłuszy. Tutaj ważna jest prędkość i masa kuli, którą wystrzeliwujemy, ale yy, tych szczegółów wam oszczędzę. I broń energetyczna, zwłaszcza broń przystosowana do walki również w warunkach próżni, ma stabilizatory tego odrzutu, a klasyczna broń prochowa na amunicję zespoloną yy, zwykle tych stabilizatorów nie ma, więc tutaj trzeba, trzeba uważać, bo no można głupio skończyć yy, z wybitymi zębami przez, przez strzał yy, przez strzał jedno, jed, z jednej ręki z jakiegoś kopiącego pistoletu, nie? Jeżeli już, to dobrze się trzeba zakotwiczyć, trzymać taką broń oburącz. No, w warunkach grawitacji ziemskiej to taka broń czasami nieźle podskakuje, a przy, przy korzystaniu w tym w, mikro, w mikrograwitacji to może być zabójcze. Okej. W zamkniętych pomieszczeniach i odcinanych grodziami korytarzach wszelkie ładunki wybuchowe, granaty, miny, przeróżne pociski odłamkowe będą, będą zabójcze, będą siały wielkie zniszczenie. Korytarze można barykadować, drzwi można zaspawać, zablokować, niektóre pomieszczenia można zalać jakimś płynem, wodą, czymś przewodzącym prąd i do tego prądu podłączyć. Można przygotować proste yy, pułapki. Pamiętajcie o tym wszystkim. Yy, wśród ładunków wybuchowych mamy granaty. To są nie tylko, nie tylko miny, nie tylko jakieś, yy, ale też granaty. Granaty rzucane lub wystrzeliwywane. No i wśród granatów tak klasycznie można rozróżnić granaty E M P, odłamkowe, gazowe, zapalające, obezwładniające, yy, które mogą wyrzucać kleiste, pajęczynopodobne rozbryzgi, ale jest, są też nieco większe granaty kombinowane, na których działanie składa się kilka efektów. Granaty błyskowo-hukowe, odłamkowo-dymne, impulsowo-gazowe, co tam chcecie.
Zdecydowanie, yy, zdecydowanie się na walkę na pokładzie to jest pewna ostateczność. Walka na pokładzie zawsze prowadzi do dużych zniszczeń, które mogą uniemożliwić załodze przeżycie, nawet jeśli pokona, odeprze agresorów. Bezpośredni bój pokładowy to jest przedzieranie się przez kolejne kabiny, korytarze, łączniki i sekcje w kierunku strategicznych punktów węzłowych statku, mostka, maszynowni, ewentualnie pokoju kontrolnego persony pokładowej statku. Tak przynajmniej wygląda walka pomiędzy ludźmi. Likwidowanie ksenomorfów to zupełnie inna bajka. Dobór broni i taktyka operacji czyszczenia infrastruktury z obcych, wrogich organizmów zależna jest od szczegółowej charakterystyki przeciwnika. Jeśli możliwości wroga są nieznane i mamy wybór, to najlepiej się z nim załatwić z daleka, atomówką, nieprawdaż? Wracając do ludzi, to napadnięty statek można obsadzić swoją załogą, można go wyszabrować, ogołocając w większości ważnych części i można go też po wszystkim wysadzić, zacierając ślady aktu piractwa. Pojmanych załogantów czy pasażerów można sprzedać jako żywy towar na bioeksperymenty, źródło organów do przeszczepów czy jako ofiary ekskluzywnych polowań na ludzi. O tym już kiedyś wspominałem. A teraz kilka pomysłów i wolnych myśli dla moderatorów rozgrywki, czyli koordynatorów sesji. Drodzy moderatorzy, pamiętajcie i moderatorki, pamiętajcie, że jeśli na statkach sztuczne ciążenie jest generowane za pomocą jakichś pól dociskowych, to tymi polami można zarządzać, a więc można zmniejszać lub zwiększać wagę, odczuwalną wagę. Można przygnieść wroga do podłogi lub ustanowić w danej sekcji nieważkość. Nagle, niespodziewanie. Znajomość własnego statku powinna dawać przewagę w jego obronie. Można wykorzystywać wąskie serwisowe tunele do podkradania się lub obchodzenia wroga. Takie tunele niekonieczne są jasno zaznaczone na planach lub mogą zostać z, z tych planów usunięte przez broniących się zawczasu, tak? Kiedy, albo być może jest to przemyślana polityka yy, korporacji, że pewnych rzeczy na planach się nie zaznacza, a one są. Dźwięki nadawane z interkomu mogą mylić wroga, niepokoić i opóźniać jego postępy. Można zaminować pewne pomieszczenia lub ustawić blokady drzwi. Można rozpylić w powietrzu truciznę, uaktywnić jakieś dziwne zarazki. Można przygotować drona samobójcę, ustawić gotowy do strzału autonomiczny karabinek albo wypuścić ze zbiornika twarzołapa. Akurat go mamy i postanowimy, postanowimy użyć go przeciwko agresorom. Roboty czy androidy albo załoganci w skafandrach mogą wyjść na zewnątrz, na kadłub statku i wrócić na pokład innym włazem, obchodząc czy okrążając w ten sposób wrogi oddział, który na tym pokładzie pozostał. Najbardziej zakręconym numerem jest wykonanie podczas pirackiego abordażu skrytego przejęcia pirackiej jednostki. W momencie, kiedy napastnicy wchodzą na nasz statek, my przejmujemy ich kosmolot. A wiecie, w niektórych sytuacjach niewiele jest do stracenia i można decydować się na wszystko.
Przy wykonywaniu zwiadu, wchodząc na, na wrogi statek, pamiętajcie o użyteczności małych dronów, owad-, o, owadopodobnych dronek, które czy to w warunkach ciążenia, czy nieważkości, nieważne, ale wysyłane na szpicy jako rozpoznanie świetnie się spisują jako ten zwiad, a w ostateczności mogą eksplodować albo nagle przyspieszyć i zachować się jak pocisk. Jeśli walczy się z podobnymi ludziom androidami, nie mając świadomości natury wroga, to można za to srogo zapłacić. Wyobraźcie sobie, że po zastrzeleniu przeciwnika za moment on wstaje i atakuje nas niczym syntetyczny zombie. Naszym wrogiem, poza ksenomorfami, bardzo odpornymi androidami, zainfekowanymi ludźmi albo po prostu agresywnymi ludźmi, naszym wrogiem może być sam statek, czy raczej jego persona pokładowa, sztuczna świadomość kosmolotu. By ją unieszkodliwić i odzyskać statek, będziemy musieli przedostać się do węzła kontrolnego, a po drodze czekają nas atrakcje fundowane przez zarządzającą wszystkim S I, sztuczną inteligencję. Oczywiście bardziej ekstremalno-egzotycznym wrogiem będą demony, upiory martwej załogi, czy nasze własne skafandry przejęte przez inteligentną nanozarazę. Co jeszcze? Poza bronią warto pamiętać o opancerzeniu. W hard science fiction osobistych tarcz siłowych nie będziemy raczej posiadać, a cięższe pancerze i wspomagane egzoszkielety to raczej domena wojska, ale lżejsze osłony osobiste wchodzą już w grę. Mam na myśli proste kamizelki kuloodporne albo y, zaimprowizowane z czegoś osłony ciała. Ewentualnie droższe plastrony czy biokirysy wszczepione pod skórę, samoregenerujące pancerze z egzopolimerów, tego typu rzeczy. Pamiętajcie y, o tych bojowych modyfikacjach ciała, o protetyce i cyborgizacjach. Tak, w kosmosie cyberpunki całkiem nieźle sobie radzą. Dopalacze refleksu, wysuwane ostrza, strzałkowce w cyberoku, toksyczna ślina – to wszystko przyda się podczas bezpośrednich, bezwzględnych walk twarzą w twarz. Walka wręcz w nieważkości, mikrograwitacji, wymaga dobrej koordynacji i zwinności. Uderzając przeciwnika, oddziałujemy też siłą na siebie, odpychamy się od niego. Odepchnięci możemy się połamać, uderzając o ścianę. Pamiętajcie, masa nie znika, a masa to nie waga. Jeśli w nieważkości ktoś popchnie w nas fortepianem yy, i trafi, to uderzy nas masa pięciuset kilogramów przemnożona przez prędkość. I choć taki fortepian sprawiał wrażenie lekkiego jak piórko, zabije nas na miejscu. Na koniec polecanka książkowa, tym razem coś z naszego polskiego poletka, militarna science fiction Michała Cholewy w cyklu Algorytm wojny, wydawana przez WarBook. Jeśli szukacie inspiracji dla prowadzenia oddziału kosmicznych Marines, to Gambit, Punkt Cięcia, Forta i inne części cyklu Cholewy świetnie się do tego nadają. Ciężkie żołnierskie życie na kosmicznej wojnie między frakcjami ludzkości, które przetrwały swoisty bunt sztucznych inteligencji. Fantastyka naukowa w twardym wydaniu, w kilku miejscach puszczająca oko do fanów Aliena.
To tyle. Na dziś będę kończył. Wskaźnik baterii jest na minimum, a ja nie chcę stracić oświetlenia teraz, kiedy to coś na zewnątrz znów zaczęło skrobać włas. Obyśmy się jeszcze kiedyś usłyszeli. Jeśli nie, to wspomnijcie mnie na waszych kosmicznych sesjach. Nadawał maestro, ostatni żyjący załogant stacji R P G. Over and out.